Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj opowiem o bezsenności i jak ułatwić sobie zasypianie. Gdy zadałem pytanie właśnie na Instagramie, jakie tematy chcielibyście, żebym poruszył, to właśnie bezsenność, problemy z zasypianiem, też wstawaniem, poziomem energii były najczęściej pojawiającym się tematem. Jeżeli chodzi o bezsenność, tutaj właśnie problemy z zasypianiem, długim zasypianiem czy słabą jakością snu, to jest naprawdę tak dużo czynników, o których można powiedzieć, że filmik mógłby trwać naprawdę pół godziny, więc będę się raczej streszczał i przejdę do konkretów, ale to jak śpimy, na to jak śpimy, sprowadza się tutaj do tego cały nasz rytm dobowy i cały nasz dzień, to co robimy właśnie przez cały dzień. Począwszy od tego, czy wystawiamy się na słońce w ciągu dnia, to jest bardzo fajnie wpływa na głębokość naszego snu, jeżeli po prostu w ciągu dnia wystawialiśmy się na słońce, to kiedy pracujemy, kiedy trenujemy i kiedy się stresujemy, bo wiadomo, że powinniśmy trenować no na pewno nie za późno i nie krótko przed snem, tak samo nie powinniśmy się przed snem stresować, więc jeżeli ten trening gdzieś w ciągu dnia wykonaliśmy, wykonaliśmy jeszcze jakąś tam pracę mentalną, zmęczyliśmy powiedzmy nasz umysł i ciało, to też na pewno wpływa na jakość snu korzystnie, że jest on głębszy. Tak samo ekspozycja na zimne i ciepłe temperatury, zarówno morsowanie, jak i tutaj saunowanie, czy ciepła temperatura w ciągu dnia, czy nawet przed snem mogą głębokość i jakość tego snu poprawić, tak samo zasypianie, także są to kwestie takie związane powiedzmy z rytmem dobowym, które tutaj jak najbardziej są wskazane. Oczywiście do tego odżywianie jest tutaj ważnym czynnikiem. Przeważnie nie zaleca się jeść kolacji krótko przed snem, ale dla niektórych osób być może jakieś węglowodany przed snem mogą tutaj ułatwić samo zasypianie. Tak samo jeżeli ktoś jest w głębokiej redukcji i je bardzo mało kalorii od dłuższego czasu, to też tak samo może to powodować, że są problemy z zaśnięciem, po prostu jesteśmy głodni i to zasypianie przebiega gorzej. Kolejną bardzo ważną kwestią jest wyciszanie się przed snem i ograniczanie sztucznego niebieskiego światła przed snem, czyli nie pracowanie na komputerze, nie siedzenie na telefonie, nie oglądanie telewizji krótko przed snem. Powiedzmy, że tą godzinkę przed snem warto by było tutaj to ograniczyć, żeby po prostu nie promieniować się tym niebieskim światłem, bo takie światło właśnie daje sygnał po prostu naszemu mózgowi, naszemu ciału, że jest jeszcze dzień i nie ma pośpiechu, żeby się zasy- żeby zasypiać, tak, nie wydziela się melatonina, a właśnie bardziej wydziela się kortyzol. To jest jedna z kluczowych kwestii, która dla osób, które o to nie dbają, może bardzo mocno pomóc. Tutaj na przykład można też skorzystać z takich pomarańczowych okularów, które właśnie blokują niebieskie światło i po prostu nosimy je powiedzmy godzinę, dwie przed snem i nawet jeżeli mamy jakieś lampki, sztuczne oświetlenie czy komputery, to one to światło niebieskie blokują i ułatwiają nam zasypianie, ale idealnie by było po prostu raczej tego niebieskiego silnego światła raczej unikać. Bardzo ważną kwestią też jest ogólnie regularność i rytm dobowy, który jest w miarę zaplanowany. To znaczy, jeżeli jednego dnia kładziemy się o dwudziestej drugiej, drugiego pierwszej w nocy, potem o dwudziestej trzeciej, potem o trzeciej w nocy i ten rytm dobowy i godziny snu są zmienne, no to nasze ciało oczywiście ma ciężko, żeby się do takiego rytmu dobowego przystosować, dlatego idealne, idealnie by było się w miarę o regularnych godzinach kłaść i wstawać, bo to też znowu daje sygnał naszemu ciału, że na przykład jest dwudziesta druga i już kładziemy się spać i nasze ciało już powiedzmy ten poziom energii zmniejsza, wycisza się. O tym, czy musimy się o dwudziestej drugiej kłaść spać, mówiłem w poprzednich filmikach, nie, nie każdy musi się tak wcześnie kłaść spać, ale po prostu, żeby te godziny snu i ten rytm dobowy był regularny, tak? To jest bardzo też ważna kwestia.
No i też oczywiście możemy dojść do suplementacji, która w przypadku snu też jak najbardziej może być pomocna. Mnóstwo osób przed snem ma problem z zasypianiem ze względu na taki natłok myśli i ogólnie takie pobudzenie ciała i umysłu, co bardzo często jest związane z niskim poziomem GABA. GABA jest takim neuroprzekaźnikiem, powiedzmy, że hamującym, uspokajającym, uspokajającym zarówno ciało i umysł. A ze względu na to, że dzisiaj jesteśmy ogólnie bardzo pobudzeni, pracowici i nie mamy raczej chwili wytchnienia na medytację, na jakiś tam spokój, wyciszenie, to tego neuroprzekaźnika GABA przeważnie mamy mało i przed snem to się manifestuje w ten sposób, że właśnie leżymy w łóżku, próbujemy zasnąć, ale tu wszystkie myśli nas nachodzą i na to na przykład może pomóc oczywiście medytacja przed snem, czy jakaś joga, czy inne metody takie relaksacji, czy to będzie masaż, czy jakiekolwiek inne. I to bym bardzo polecał, żeby regularnie medytować. Może to być przed snem, może to być rano. Przed snem medytacja też może po prostu ułatwiać samo zasypianie. Oprócz tego jest też wiele suplementów, które tę GABę podnoszą. Samej GABY przed snem raczej bym nie polecał, raczej GABA bym polecał stosować doraźnie, bo taki suplement jako GABA sama w sobie neuroprzekaźnik można kupić. Co można polecić, to na przykład chmiel, który jest zawarty w piwie. Bardzo łatwo wiadomo, że piwo ułatwia zasypianie i właśnie uspokaja i wypicie takiego piwa czy dwóch, no, u wielu osób po prostu sprawdza się jako metoda na bezsenność. Jednak chmiel, chmiel tutaj podnosi GABA i uspokaja właśnie ciało i umysł, jednak alkohol zawarty w piwie no, nie wpływa na sen pozytywnie, tak? Bo oczywiście łatwiej jest nam zasnąć, ale sam alkohol powoduje, że jakość snu jest dużo gorsza, często się przebudzamy i ten sen jest płytki. Także spożywanie alkoholu przed snem na pewno zdrowe nie jest i też codzienna lampka wina czy piwo jednodziennie na pewno też zdrowe dla nas nie jest. Tutaj pod tym względem piwo bezalkoholowe dużo lepiej by się sprawdziło, ale też są różnego rodzaju ekstrakty też w aptekach, które zawierają w sobie ekstrakty na przykład z chmielu, melisy, kozłka lekarskiego, czyli właśnie takie zioła, które wpływają tutaj na poziom GABA. Są też olejki eteryczne, takie jak właśnie waleriana czy lemon balm, czyli trawa cytrynowa, które też mogą podnosić GABA i na przykład kąpiel czy masaż, masaż właśnie z tymi olejkami też może ułatwiać nam zasypianie. Oprócz tego są też takie suplementy jak L-teanina, które może ułatwiać zasypianie. L-teanina możemy stosować zarówno przed snem, jak i w ciągu dnia do kawy czy do kofeiny, po prostu jako taki nootropik pobudzający, więc tutaj jest dwojakie zastosowanie. Bardzo dobre efekty na sen ma też glicyna, bardzo dobrze jest przebadana, że jakość snu poprawia, ułatwia zasypianie. trzy do pięciu gramów glicyny w proszku przed snem też może być tutaj korzystne, oprócz innych swoich korzyści właśnie, jakie ma glicyna. Dodatkowo oczywiście bardzo znana jest melatonina. Jeżeli chodzi o melatoninę, nie jestem zwolennikiem jej regularnego, codziennego stosowania u osób zdrowych i młodych. Tutaj raczej polecałbym zdecydowanie zadbać o to, żeby w sypialni było całkowicie ciemno, bo wtedy ta melatonina dobrze się wydziela, żeby w sypialni też było chłodniej i po prostu, żeby ta mm, higiena snu była zakochana, za, zachowana, tak? Czyli odpowiednie godziny snu, ciemna sypialnia, chłodniejsza sypialnia i właśnie na przykład, że się nie ubieramy też bardzo grubo, nie przykrywamy się grubą kołdrą i mamy w miarę spokój w tej sypialni, a nie, że jest w sypialni na przykład pracujemy przez cały dzień, jemy, tylko żeby sypialnia służyła do snu i to może jak najbardziej w jakości snu i wydzielania melatoniny nam pomóc. A jeżeli już ktoś stosuje melatoninę, to raczej bym polecał to doraźnie stosować i w dawkach nie większych niż jeden miligram, ponieważ dawki większe niż jeden miligram powodują, że ta melatonina jest jeszcze w ciągu dnia u nas podwyższona rano, tak, i powoduje po prostu, że rano budzimy się zmęczeni. Wiele osób właśnie przy dawkach trzy, pięć, dziesięć miligramów Lepiej oczywiście śpią, ale rano budzą się tacy zamuleni i czują, że jeszcze rzeczywiście się nie obudzili. Także dawki mniejsze niż jeden miligram. U osób zdrowych, młodych, tak jak powiedziałem, raczej doraźnie tylko stosować. U osób starszych, powiedzmy po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym roku życia, myślę, że melatonina może być regularnie stosowana ze względu na to, że jest bardzo bezpieczna i też działa przeciwnowotworowo, na przykład antyoksydacyjnie i jest ogólnie bardzo ważnym hormonem, a że wraz z wiekiem wydzielamy jej coraz mniej, to u osób starszych może się sprawdzić. Także podsumowując, jest bardzo wiele kwestii, o które można zadbać, jeżeli ktoś ma problemy z zasypianiem, z bezsennością, właśnie począwszy od tej higieny snu, regularnego rytmu dobowego, treningów, stresu. To są naprawdę rzeczy, które tutaj naprawdę pomogą, żeby ta sypialnia była odpowiednio przygotowana do snu. Jeżeli to nie pomaga, to dopiero potem kierowałbym się ku suplementacji i to też jak najbardziej może pomóc, ale przede wszystkim regularne godziny, regularny rytm dobowy i dbanie o tą higienę snu jest w stanie tutaj naprawdę zmienić bardzo dużo i bardzo wielu osobom pomaga pod względem zasypiania. Także polecam takie metody, biohacking przede wszystkim właśnie, czyli optymalizacja naszego środowiska, a dopiero potem suplementacja.